You son of a bitch.
Dasz se radę, to są mele heaviki, oni kurwa nic nie robią.
Tak, tylko że właśnie z nimi jest problem taki, że moje działko im nie zadaje jakichś ogromnych obrażeń.
Ale oni generalnie sami w sobie nie zadadzą ci za dużych obrażeń. Kurwa, oni mają kryty! Ła! Łe!
No.
Łe! Kurwa, ła! Jak mnie boli! Oj, jak boli!
I tyle.
Co ty mi tu... Kowalski psychicznie chory, no to pewnie to jest ta przeróbka z Wiedźmina.
Nie.
Nie? Dobra, ale jak to będzie to kurwa, to nie wiem, to wisisz mi piwo. No i kurwa wiedziałem, że jest Wiedźmina. No przecież to jest Wiedźmina, kurwa, no i wisisz mi piwo. Wiedziałem, że to będzie z Wiedźmina, kurwa, <laughs> mówiłem.
Nasranie na wycieraczkę ci wiszę, kurwa.
Kurwa, mówiłem, że to będzie z Wiedźmina. O, tu są kasy. Kurwa, ty, czemu to działko se robi, kurwa, cały czas?
To nie może?
No tak jakby wypadałoby mu amunicję, albo chociaż zabrać, żeby kurwa, o.
Nice.
Ty.
Ale problem jest taki, że ja nie żyłem.
Wow, ja robię screenshota, kurwa, ty.
Wiecie o tym, że dzisiaj nastało otwarcie okna u Magika?
Co? Ty powiedziałeś?
Dzisiaj Magik skoczył z okna.
Gdzie?
Aha.
Ja nie skłamię, jak ja przed chwilą dubeltówkę 4 razy, kurwa, przeładowałem, nie?
A o to chodzi, no.
No. <laughs>
O kurwa, ty!
Aha, znowu waliło.
Oh shit!
Jak będziemy musieli to zaczynać od nowa, to my szlak będziemy musieli.
Ja też się kurwa zajebię, nie? Nie mogę. Nie zabijesz mnie, kurwa, demonajcie! I lecę po 150 kili, kurwa, na tym killstreaku.
No i mam serię 3.
A mam 150. Można powiedzieć, że rekord, nie?
Słuchaj, zaraz wezmę inżyniera i będę specjalnie na ciebie sprowadzał Sentry Bustera, okej?
No to sobie sprowadzę, kurwa, co ci to da? Ja będę unikał.
Znowu umarłem!
No nie! Kurwa! <laughs> No umarłem.
Już.
No nie!
A mi to ciasto siadło na brzuchu, ja dziękuję, mam takie wzdęcia.
Weź mnie nie wkurwaj, opierdoliłem sobie jakieś ciacho.
A propos ciasta. Mam kotleta w lodówce.
Say what?
Teleport, bo inżynier se zbudował.
Jest postawiony.
Wyjścia nie ma. Rozpierdoliło chyba.
Jest.
A nie, dobra, no jest. Nie, bo działko tam stało, napierdalało i myślałem, że nie zdążyłem rozjebać działka.
<laughs> Zdążyłeś. Ja dziękuję.
Jestem kurwa mistrzem świata.
Panowie. Tak mi się srać chciało.
Zrzuciłeś 5 kilo jak ja.
Ty! Aż mi w uszach zaczęło piszczać, jak się zesrałem.
<laughs>
Nie, naprawdę, słyszałem taki ty, jakby ciśnienie schodzi.
<laughs> Ja nie wiem, kurwa.
Uuu, ale taka ulga.
Ty to musisz być pojebany z tym sraniem konkretnie.
Stary, to on chyba zrzucił kurwa z 10 kilo tego srania.
Ty, no ja nie srałem od wczoraj. <laughs> Bo rano mi się nie chciało, później na tym, na ASG to mi się średnio chciało, w sensie no nie chciało mi się.
Mi się zachciało, to przyszedłem się wysrać.
Ale mi się nie chciało. Właśnie w tym rzecz, że mi się jakoś...
Ale powiem ci, że wbrew pozorom całkiem spoko się srało tam.
A nie, to ja srałem w gorszych warunkach. I tam tak o, na łódce kibla nie ma. Na jeziorze co najwyżej możesz wypiąć dupę za burtę i się po prostu zesrać, nie? Przypłynęliśmy do portu Dzikiego.
Możesz wypiąć dupę i się co najwyżej zesrać.
Przypłynęliśmy do dzikiego portu i wszyscy biegną, biegną, bo widzą, że tam kabiny takie drewniane stoją do tego, żeby się załatwić, nie? No. Przybiegamy, pierwsza osoba otwiera drzwi, robi się biała i te drzwi zamyka i tam już więcej nie wchodzi, nie? Ja podchodzę, patrzę, a tam nasrane tak ktoś wszedł, zgiął się i strzelił po sufit.
<laughs> No i jak?
<laughs> I ja takie, oho, idę w krzaki. Poszedłem w krzaki, ściągnąłem spodnie. Jak ściągnąłem spodnie i popatrzyłem się w dół, to całą dupę miałem i jaja z komarów. Tam było więcej...
Nie, teraz
TeamSpeak zajmuje mniej miejsca niż zdjęcia twojej starej, także wiesz.
<laughs> Zrobił to. Znaczy, a nie wiesz co gruby?
Ale mini działka.
Wiesz, patrz na mnie, patrz, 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 patrz gruby.
Są chujowe przecież.
Wiesz, co ja bym chciał? Żeby zrobili update'a do FM-a. Jakikolwiek.
Długo zajęło ci powiedzenie tego.
Nie zestraj się,
Zajęło ci to prawie tak długo, jak Valve'owi zupdate'owanie tej gry. Wiedziałem, że zrobisz Ja wiedziałem.
Przesadziłeś.
Kurwa, czekałem, czekałem na to. <laughs> Czekałem na to.
Trochę przesadziłeś, chłopie.